Jesteśmy na jednym ze stanowisk. Robimy tak zwaną próbkę w kilku miejscach. To akurat też sobie robimy tak, żeby nam lepiej woda spływała.
Ale to już chyba nie jest mika, co?
Zaraz zobaczę, bo tam patrzymy też, wiadomo, że młodzieży przyszła, najmłodszy płukacz złota Krzysiu i musi zacząć nauczyć się rozpoznawać mikę od złota. I właśnie idzie do nas i sprawdzamy.
Ale teraz też na mikę wygląda mi przez to, że ma bardzo ostre e, te e, ramki.
No to jest mika. No ale trzymaj, daj mu, bo jest ładna, będzie miał chłopak. Trzymaj. Włóż sobie tam do miseczek i przeglądaj ta, bo granaty mogą być jeszcze. Turmaliny, co może być? Ilmenit może być.
Rubiny.
Tak, rubiny mogą być.
Wygląda jak ten, jak Filip trochę.
No, tak. Piryt złotogłupców. Kontynuujemy tradycję, tak. Tutaj poszukiwacze złota na terenie sudeckim to już byli we wczesnym średniowieczu. Tak, zresztą generalnie poszukiwanie kruszców w potokach, no to nawet przed średniowieczem, bo Celtowie też szukali. No, my nie jesteśmy Celtami, ale błysk tego metalu jest dla wszystkich tak samo atrakcyjny. Dlatego przyszliśmy tutaj poszukać, bo może coś akurat znajdzie.
<laughs>